Cześć, witam was w pack openingu numer jeden na moim kanale. Mamy dziś cyberponiedziałek, także kolejne paczki mnie czekają. Ostatnio otwierałem w czarny piątek, nie było najgorzej, nie było świetnie, ale ogólnie jestem zadowolony z tego, że w ogóle te paczki otwierałem, a dziś cyberponiedziałek. Y, Paczki są te, które są dostępne przez cały dzień, od dzisiaj dziewiątej do jutra dziewiątej. To są y, paczki za dwadzieścia pięć tysięcy. Jest ich pięć na osobę, a tu jeszcze mamy za piętnaście tysięcy, których jest yy, sto tysięcy było ich od szesnastej i dosyć wolno zlatują. Tak szczerze powiem, poczekajcie, podjadę, może sobie tak odkliknę. Teraz będzie ich trochę mniej. O, teraz widzimy właśnie dokładniejszą ilość, także no, yy, myślę, że otworzymy chyba wszystkie za, za dwadzieścia pięć i parę tych, także leci pierwsza paczka oczywiście na aplikacji WebApp. Otwieramy, uwaga, co będzie w pierwszej z naszych paczek. Jest Mirosław Klose. Także nie najlepiej. Niestety. Przewiń na chwilę sobie ten. No, nic nie ma w tym dobrego. Mhm. Wyślemy do klubu. Potem sobie to ogarnę wszystko. Myślę, że nie, nie było nic naprawdę dobrego. No to teraz yy, paczuszka za dwadzieścia pięć koła. I to będzie skip. Ojeju. Te paczki są, z tego co wiem, słabe ogólnie. O, obydwie po dwadzieścia pięć tysięcy. No dobra, są to, nic nie jest warte. Store online klub. Aha, no bo tak czy tak muszę coś z nim przecież zrobić. No i lecimy do sklepu. Niech będzie, otwieramy tą. Dobra, zobaczymy, co w niej wypadnie. Julio Cezar. Julio Cezar i to wszystko. Nie wierzę. Słabo. Lew jeszcze. Dobra, teraz może to tańsze za piętnaście koła. Uwaga. Nie patrzę teraz. Oczywiście nie wiadomo, czy to tam. Aha, otworzyłem za wcześnie, dobra. Tak się tak nic nie wypadło. Z tego co widziałem, jest tam darmowa paczka, czy nie? Tak, jest darmowa. Też sobie pod koniec odcinka otworzę, to jest chyba duplikat, ale to oczywiście za chwilę ten. Sako. Sako jakiś srebrny. No, dobra, jest. Quick sell all. Hmm, dobra. Ile jest tych... A, spokojnie to zlatuje. Także otworzymy już od razu tę darmową paczuszkę, a w niej będzie Mark Barton. Nie chcę mi się tutaj czekać już. Także przyjmiemy jakieś tam Piatti.
No dobra, jeszcze... O, Aston Villa. Ładnie się nam złożyło i strój, i ten. Dobra, no myślę, że teraz za piętnaście ostatnia. A niech będzie za dwadzieścia pięć. Zostały nam do końca dwie albo trzy. Trzy. No czyli lecimy. dwadzieścia pięć tysięcy, dobra, nie patrzę. To mogę już otworzyć oczy? Jakiś kontrakt widzę tak. Dojechać powoli, Valbuena. Widzę coś tam i Monthari, nic znowu. Nic po raz kolejny, ale to się nie ma niestety co dziwić. No i lecimy jeszcze tutaj piętnaście tysięcy, myślę. Znowu nie będę patrzeć, bo jakoś no tak słabo leci, że masakra. I co? No, nieźle. Nawet nie ma chyba wyjątkowego zawodnika, no. No ładnie. No ładnie. Jakaś kuchnia nam się trafiła ładnie. Za dwadzieścia pięć i jeszcze jedna za piętnaście. Znowu nie wiem, co wypadło. I jest Sonia. Dobra, znowu nie będę patrzył, nie wiem, czemu tak ciągle nie patrzę. osiemdziesiąt cztery, widzę Turan chyba. Turan, Kwełkę, Traore, Dany. No dobra, ostatnia paczka, lecimy. Ostatnią za dwadzieścia pięć, też zamknę oczy, bo tak szybko to strasznie leci, to od razu mam patrzeć na taką biedę, co to wpada. siedemdziesiąt pięć, widzę. Sturridge. Ciągle go, trzeci raz go trafiłem. Na przełomie od piątku do teraz. Także jest pierwsza jakaś taka troszeczkę lepsza karta. Ta paczka nam się akurat zwróci. Może tak zrobię, że już... Albo nie. Dobra, store. Wszystko do klubu. No i dobra. To już jest wszystko z tego pierwszego openingu. Myślę, że wam się spodobało. Właśnie openingi wiem, że dużo ludzi lubi. Ja już tutaj nie mam żadnych paczek do otworzenia za te dwadzieścia pięć tysięcy. Sturridge to najlepszy zawodnik, już nie będę tego pokazywać, już każdy chyba widział. Więc ja już się będę żegnać na razie.